Siema, siema, witam serdecznie, zapraszam na kolejny odcinek z cyklu Remont mojej makiety. Trzeci moduł skończyłem, więc czas zaprosić Was na jego prezentację. To co? Jedziemy! To jedziemy. Pierwsze co robię, to odmierzam i wiercę otwory pod lampę. Robię to teraz, żeby mi potem trawy nie wkręcało. Przy peronie nakładam trochę kleju i sadzę trawę, dwa milimetry. Po środku jeszcze mały klombik. Pomiędzy torami nakładam klej, klej oczywiście Wikol. Tutaj trawę sadzę cztery milimetry. Na szybko robię pagórek, bez czekania aż wyschnie styrodur. Jak to się mówi? Na żywca. Nakładam klej. Przykrywam papierowymi ręcznikami i nakładam obficie klej. Pagórek zostawiam do wyschnięcia, a ja się biorę za otwory pod przełączniki do semaforów. Najpierw nawiercam, potem wycinam wyrzynarką. Trochę się trzeba namęczyć, ale jak widać da się. Między torami nakładam klej i przyklejam małe krzewy z gąbki. Szykuję lampy oświetleniowe, nakładam klej i przyklejam. Podpieram, żeby się równo przykleiły. Wracam do przełączników i lutuję kabelki.
Odwracam i robię elektrykę. Semafory świetlne są analogowe, więc trochę tych kabelków i oporników jest. Może nie jest to estetycznie, ale działa. Wracam do pagórka. Szykuję farbę, farba akrylowa, rozcieńczona z wodą. Maluję cały teren. Gdy wyschło, nakładam takie placki z kleju. Posypuję pyłem, bo w tym miejscu trawy nie będzie. Gdy przeschło, nakładam znowu klej i wysypuję kamienie. Na resztę nakładam klej i sadzę trawę. Tutaj trawa sześć milimetrów, bo mam jej dużo. Na koniec oczywiście pył. I tak następny kawałek. Klej i znowu trawa. Z ostatnim kawałkiem robię dokładnie tak samo. Żeby nie było tak równo, nakładam lakier do włosów i tu sadzę trawę dziewięć milimetrów w innym odcieniu. W następnym miejscu znowu lakier, ale tu trawa sześć milimetrów, tylko odcień taki żółtawy, wyschniętej trawy. To wszystko da nam takie ładne wrażenie różnej długości traw. Jeszcze krzaki. I tu właśnie widać zróżnicowanie tych traw.
Na koniec jeszcze przyklejam drzewa. Przed domem zerwałem z krzaka parę gałęzi, uciąłem, wyrównałem nożykiem i mam imitację ściętych drzew. Usunąłem zadziory na stopach zawiadowcy i przykleiłem do peronu. Teraz przyklejam wcześniej przyszykowane bale. Jeszcze te mniejsze. Przyklejam pracowników. Nakładam trochę kleju i posypuję tym, co zostało po cięciu tych krzaków. Taka ala imitacja wiórów. Wywierciłem otwór pod oświetlenie stacji. Przykleiłem stację. Kosze na śmieci. I przyszedł czas na patynowanie. Nie jest to moja mocna strona, ale nie wolno się poddawać. Trzeba trenować. W końcu trening czyni mistrza. I mamy efekt końcowy.
Wiadomo, że będę jeszcze uzupełniał detale. Na pewno będę chciał kupić wózek widłowy i więcej pracowników. Może się coś uda kupić na giełdzie. Ręczne sterowanie semaforami świetlnymi działa jak należy. Na dzisiaj to wszystko. Dzięki za oglądanie i do następnego.